Chcielibyśmy kilka tylko zdań dosłownie poświęcić na tematy związane z funkcjonowaniem starostwa na linii, na styku działalności z Państwa jednostkami. Podzielić się takimi uwagami, które również czasami nam spędzają sen z powiek, ale również i Państwu.
Głównym tematem ósmego konwentu burmistrzów, wójtów i starosty wadowickiego były inwestycje na drogach powiatowych.
Rada Powiatu przeznaczyła 1 125 000 zł z tak zwanego klucza na remonty dróg, ale o tym będzie mówiła pani Stasia Pamuła. Generalnie na te drogi jest ponad 10 milionów złotych, na co zostanie wydane, to również pani kierownik powie. Prawdopodobnie jeszcze z tego klucza w tym roku, bo tak się umawialiśmy z radnymi, będą dodatkowe środki, także łączna pula prawdopodobnie z klucza będzie około 3,5 miliona złotych, więc należy liczyć się jeszcze z dodatkowymi środkami. Zwróciliśmy się do Państwa jako do przedstawicieli, do włodarzy gmin z prośbą o to, abyście wskazali ewentualnie zadania, które chcielibyście, aby powiat wykonywał na drogach swoich, będących na terenie waszych gmin. Zarząd po zebraniu tych Państwa uwag oraz uwag radnych gminy zdecydował o podzieleniu tych środków. Część oczywiście poszła na chodniki, ale generalnie zarząd postanowił przeznaczyć większą część środków na nawierzchnię dróg. Jednak te drogi są w stanie fatalnym.
Kierownik Wydziału Dróg Powiatowych Stanisława Pamuła poinformowała, że budżet drogowy na rok 2014 obejmuje głównie środki na bieżące utrzymanie dróg 4 miliony złotych, zadania inwestycyjne 6 milionów złotych oraz usuwanie skutków powodzi 500 tysięcy złotych. Środki finansowe przeznaczone na modernizację dróg w wysokości 1 125 000 złotych zostały podzielone w następujący sposób.
Gmina Brzeźnica 143 tysiące, Kalwaria Zebrzydowska 157 tysięcy, Lanckorona 76, gmina Mucharz 41 i tutaj ze względu na taką wysokość tych środków, no niestety chodników, zarząd zdecydował realizować chodniki przy współudziale z gminą. Gmina Spytkowice 87 tysięcy, Stryszów 85, gmina Tomice 106 tysięcy, gmina Wadowice 278 i tutaj też jest jedno zadanie związane z chodnikami. To jest na drodze Stryszów Klecza od krajówki w kierunku kamieniołomu.
Między innymi z uwagi na zagrożenie bezpieczeństwa ruchu dzieci dochodzących do szkoły czy pieszych i ruchu pojazdów z kamieniołomu. I teren gminy Wieprz 152 tysiące. Tutaj też spora.
Wójtowie i burmistrzowie wyrazili niezadowolenie z wysokości kwot przyznanych na drogi przebiegające przez teren ich gmin.
Natomiast nadal w rezerwie pozostaje drugi odcinek, ten, na którym nam też zależy, w kierunku lotniska w Balicach. Chodzi o odcinek w Ryczowie, tam jest 1,5-kilometrowy odcinek i również tutaj żeśmy aplikowali i być może uda nam się też i ten odcinek zrealizować, ale on jest na razie w rezerwie i być może, że z oszczędności pojawi się możliwość realizacji tego odcinka. Staramy się iść na rękę tym gminom, które mówią tak, dołożymy wam do chodnika, no to róbcie i tak jest w przypadku gminy Wieprza i Mucharza. Jeżeli chodzi o gminę Wadowice, to ten newralgiczny chodnik, będziemy robić ten projekt od drogi krajowej 52 w kierunku Stryszowa, bo rzeczywiście to jest fragment tam niebezpieczny. Planujemy nieco około kilometra, czy nieco ponad kilometr w projekcie ująć tego chodnika. Bardzo proszę w tym momencie, czy jakieś jeszcze pytania? Bardzo proszę, pani burmistrz Wadowic.
Jako pierwsza głos zabrała burmistrz Wadowic Ewa Filipiak.
To chciałam powiedzieć, że te pieniądze, które są przeznaczone dla nas, dla gminy Wadowice, no, zarząd bardzo nam zmienił, dlatego że to są bardzo małe środki. Przeznaczyliśmy je wszystkie na chodniki, bo te pieniądze, które powiat no, ma na te drogi, to są tak minimalne środki, że trzeba dawać je na coś, co jest najważniejsze, a w tej chwili najważniejsze jest bezpieczeństwo, bo przy każdej drodze powiatowej właściwie powinien być chodnik. Także no, ja jednak prosiłabym zarząd, żeby jeszcze raz to przeanalizował i żeby te wszystkie środki były przeznaczone na budowę chodników. To jest 270 tysięcy, no my w tym roku z naszego budżetu dajemy 1 135 000 na budowę chodników przy drogach powiatowych, także tak to wygląda. I tu prosiłabym, bo nie wiem, ile konkretnie będzie tych pieniędzy na ten chodnik, żeby zacząć od budowy tego chodnika w miejscu najbardziej potrzebnym i na pewno nie jest to miejsce włączenia się tej drogi do drogi krajowej, bo przez pierwszy kawałek do przejazdu kolejowego nikt do szkoły ani na przystanek tamtędy nie chodzi. Także tu bardzo bym prosiła, bo tak zrozumiałam, jak pani kierownik mówiła, że to jest od włączenia do kilometr aż w stronę Łękawicy. I jeżeli nie zdecydujecie się na wzięcie kredytu na drogi powiatowe i będzie tylko no, ten stan finansowy, który został nam tu dzisiaj Pokazany, przedstawiony, żeby jednak no, skupić się na bezpieczeństwie, czyli na chodnikach. Te pieniądze, które myśmy proponowali, to był chodnik przy ulicy Wałowej. No chyba wszyscy wiedzą, jak w ogóle ta droga tam wygląda, ile tam samochodów przejeżdża na godzinę. No i budowa chodnika w Kleczy. No to już mieszkańcy na zebraniu się śmiali, że w tym roku obchodzimy dziesięciolecie budowy tego chodnika. I nie jest to 50 na 50, przykro mi jest to powiedzieć. Większość środków na ten chodnik daje gmina Wadowice.
Pewnym elementem, który mógłby ułatwić powroty weekendowiczów, jest droga, która budowana jest na odcinku Stryszów-Zembrzyce i tutaj już na tym etapie należałoby pomyśleć o przyszłości.
Janusz Wacławski, wójt gminy Stryszów.
Mam tutaj w ogóle na myśli wystąpienie w ogóle powiatu do marszałka województwa małopolskiego, aby odcinek drogi od Brodów do Zembrzyc, czy praktycznie do Suchej w ogóle Beskidzkiej, przekwalifikować na drogę wojewódzką.
Mariusz Krystian, wójt gminy Spytkowice.
Nie otrzymaliśmy takiej jednoznacznej deklaracji, bo nie wiem, co mam rozumieć pod sformułowaniem remont drogi. Czy zarząd się zgodził, żeby te środki przeznaczyć na chodnik, czy na drogę, bo jeśli na nawierzchnię, to naprawdę za 87 tysięcy dużo tam się nie da zrobić. My proponujemy na chodnik i tak też proponowaliśmy, ponieważ jesteśmy w stanie dołożyć środków przynajmniej do 200 tysięcy złotych, żeby budowę tego chodnika rozpocząć. Jeśli będzie coś dodatkowo, również już dzisiaj mogę powiedzieć, że na budowę tego chodnika chcemy przeznaczyć, bo 87 tysięcy w nawierzchni to tam niewiele Państwo zrobicie.
Wiceburmistrz Kalwarii Zebrzydowskiej Halina Zimmer.
Przez 4 lata czekała na jakąś przychylność ze strony powiatu, jeżeli chodzi o drogi czy chodniki. Zrobiliśmy ze środków własnych, angażując również fundusze pozyskane z kredytu, na wykonanie bardzo wielu zadań przy drogach powiatowych. Mam tu na myśli właśnie to podniesienie bezpieczeństwa wśród mieszkańców poprzez budowę chodników. Wybudowaliśmy naprawdę bardzo dużą ilość chodników i gmina tutaj nie zawahała się wziąć kredytów, żeby podnieść bezpieczeństwo tutaj komunikacji wzdłuż dróg powiatowych, czy w Przytkowicach, czy w Zarzycach, czy w Brodach. To są naprawdę bardzo duże kilometry. Poza tym wydaliśmy bardzo duże pieniądze na remonty chodników. I no niestety z przykrością muszę powiedzieć, że te środki, które otrzymaliśmy z powiatu, to jest kropla, taka kropelka w morzu potrzeb.
Wacław Wądolny, wójt gminy Mucharz.
Nie mówimy tutaj już nic o nawierzchniach, bo nawierzchnie są w niektórych miejscach u nas fatalne, bardzo fatalne, więc ja nie wiem, czy takie roboty cząstkowe, jak się w tej chwili wykonuje w postaci kilku łat, załatwiają problem. One nie załatwiają problemu, bo Państwo wjeżdżacie co 3 miesiące, co 4 znów poprawiacie i Róbmy jakieś takie większe łaty może, no i w ten sposób. A ja mam nawet taki wniosek. Zróbcie nawierzchnię na tych odcinkach, to nie jest dużo, tam 10-11 km jeszcze zostało na tym naszym terenie, bo część już poszło pod budowę zbiornika i tak dalej. Zróbcie nawierzchnię, my tą drogę przejmiemy jako gminną, bo tak dokładamy do tych dróg i tak dokładamy co roku. W związku z tym, jak będzie nawierzchnia porządna, to my sobie poradzimy, bo te pieniądze, które tam wkładamy w tej drogi powiatowe, bo i musimy, bo tak, bo do tego nas życie zmusza, wtedy my je przejmiemy.
Adam Kręcioch, wójt gminy Tomice.
I teraz otrzymaliśmy pewną pulę na poprawę, modernizację dróg, 106 tysięcy złotych i mamy się tutaj opowiedzieć, co za to robić, czy remontować drogi, czy budować chodniki. No, tu już koledzy wcześniej powiedzieli, że za 100 tysięcy złotych wybudować odcinek drogi to jest niepoważne, więc przechodzimy na budowę chodników i dalej będziemy budować te chodniki, oczywiście dokładając pewnie z 3/4 albo i więcej swoich środków.
Małgorzata Chrapek, wójt gminy Wieprz.
Natomiast moja prośba jest taka, że przy tej edycji, która będzie w tym rozdaniu w tym roku, żeby jednak te gminy, które skorzystają z innych i mają, nie były brane pod uwagę, a te, które nie mają tych zadań wielkich, chociaż ja jeżdżę do Krakowa i bardzo się cieszę, że te drogi będą robione, bo to naprawdę jest duży skrót. To jest gorąca prośba, żeby może zwiększyć limit na te gminy, które z innych środków, że tak powiem, nie skorzystają, ponieważ no, u nas no, ta baza tak u mnie jest dosyć duża, prawie 50 kilometrów.
Bogusław Antos, wójt gminy Brzeźnica.
Na jednym z zebrań wstał taki starszy pan i powiedział, no nic też oryginalnego, tylko mówił, że jak takim tempem będziemy naprawiać w gminie Brzeźnica drogi, to on się nigdy nie doczeka tej drogi asfaltowej. I powiedział, panie wójcie, pan musi wziąć kredyt, jeśli gmina nie ma środków i naprawić te drogi. I tak też, panie starosto, szanowni państwo, uczyniłem poprzez dwa razy. Mimo wszystko, że gminy nie miały możliwości pozyskania środków unijnych, tak to miało możliwość powiat, myśmy niestety musieli bazować na środkach własnych. I powiem tak, wzięliśmy dwa razy kredyt i na dzień dzisiejszy no, problemu z drogami nie ma.
Myślę, zacznę od tej ogólnej filozofii. Państwo wszyscy tutaj, którzy wypowiadaliście się, mówicie tak, budujmy za te pieniądze chodniki. Proszę Państwa, nie ma najmniejszego problemu. Problem polega tylko na tym, że jeżeli budujemy chodniki, to później tak. To, co pani Stasia Pamułowa powiedziała, pani kierownik to powiedziała jedną rzecz przy prezentacji. To znaczy, jeżeli Państwo wskazujecie na chodniki, to nawierzchnie są dobre. Tak to odbieram.
Pan nie żartuje tak.
No, w związku z czym, no, pani burmistrz, ale to jest kwestia taka, że wskazaliście państwo jako gmina Wadowice
To śmieszne, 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 śmieszne. Nie. Panie starosto, wykład nam tu robicie, a teraz jeszcze naprawdę powiedzieliśmy swoje żale, to niech pan się konstruktywnie do tego jakoś odniesie.
wszystkie chodniki. Tak, ja to przyjmuję i staram się odnieść, więc proszę Państwa, jeżeli chodzi o chodniki, to będziemy te chodniki tam budować, gdzie uzgodniliśmy wspólnie z gminami.
Ale nie tak śmiesznie, nie tak śmiesznie.
Natomiast jest wiele, uważam, odcinków dróg takich, na których no niestety mieszkańcy zgłaszają nam swoje uwagi, mało tego, no, roszczą sobie później pretensje z powodu zniszczonych pojazdów i tak się niestety dzieje. W związku z czym musimy
W gminie Wadowice to jest 100%. 100%.
tę biedę musimy dzielić powiatową pomiędzy poszczególne wszystkie gminy. Natomiast myślę, że pojawią się jeszcze dodatkowe środki na to, żeby skierować je do poszczególnych gmin i będziemy uwzględniać to, co Państwo zaproponowaliście.
Pan starosta powiedział o tym szpitalu, ale jako że między nami na początku była jakby taka wymiana zdań, to ja może dodam jedną rzecz, o której pan tutaj nie powiedział. Pięknie, że starostwo buduje szpital, to jest rzecz najważniejsza, jaka jest. Nie wiem, czy to jest aktualne, ale oprócz gminy Wadowice, gmina Wieprz zobowiązały się do dofinansowania tej inwestycji, więc jeżeli o tym mówimy, to warto to też powiedzieć. Jest tutaj zaproszony pan komendant policji, też to warto powiedzieć, że działkę pod budowę powiatowej komendy policji dała gmina Wadowice. No przecież to są konkretne pieniądze. Jeżeli my dostajemy na drogi 278 tysięcy, prosimy o przeznaczenie jej na drogi, to a pan mi mówi, że jeżeli nie chcemy na chodniki, że nie chcemy tego przeznaczyć na asfalty, to znaczy, że drogi są nasze w porządku, to uważam, że pan jest nie w porządku w stosunku do naszej gminy. Bo u nas w każdej miejscowości są drogi powiatowe i te drogi powiatowe są w stanie fatalnym. W stanie fatalnym, ale nie są w stanie takim, żeby nie można było po tych drogach przejechać. A bezpieczeństwo i budowa chodników to jest rzecz najważniejsza, jaka jest na dzień dzisiejszy, bo samochodów jest tyle, że trzeba naprawdę te chodniki budować.
Jeszcze w tym roku ma być rozpoczęta budowa nowej siedziby Komendy Powiatowej Policji w Wadowicach. Starosta poinformował o piśmie komendanta wojewódzkiego Policji, w którym zwraca się z prośbą o zabezpieczenie środków na sfinansowanie dokumentacji projektowej.
Jak mówię, zostałem zoobligowany przez kierownictwo, żeby zwrócić się do Państwa o taką pomoc finansową w tym pierwszym etapie. Mianowicie chodzi to o ta część projektowa.
No, do tej pory z tego co wiem i jak to jest przekazane, po prostu inne powiaty, tam gdzie są budowane jednostki, no angażują się w to. Tu jak najbardziej, no jak mówię, jest bardzo duże zaangażowanie już na tym etapie, no ale ja wykonuję polecenia.
Znaczy, panie komendancie, panu chodzi o pieniądze na projekt, tak? Dlaczego taki termin?
Proszę Państwa, w programie modernizacji komend jest również wpisane, że przy ocenie ostatecznej kwalifikacji tego danego zadania jest również między innymi jednym z punktów w ocenie jest wsparcie samorządu.
No więc nasze wsparcie jest bardzo duże samorządów powiatu wadowickiego, bo jak się wkład Wadowic przeliczy na pieniądze, jest bardzo duże. Bardzo duże.
To może wtedy komendant weźmie to pod uwagę.
Jaki? Ja myślę, że to bierze i dlatego jestem bardzo zdziwiona tym pismem.
Na pewno. Na pewno.
To jest działka warta 4 miliony, ludzie.
Na pewno.
No o czym wy tu mówicie? W ogóle my mówimy.
No, no to myślę, że wystarczający wkład.
W takim razie przechodzimy do następnego punktu naszego programu.
Kolejnym punktem obrad była budowa pawilonu E Szpitala Powiatowego w Wadowicach. Stan zaawansowania robót przedstawiła wicestarosta Marta Królik. Aktualnie realizowany jest trzeci podetap tej inwestycji, obejmujący m.in. roboty murarskie wewnątrz budynku, ocieplenie ścian zewnętrznych oraz wykonanie instalacji grzewczej. Ogólne koszty związane z rozbudową szpitala powiatowego od 2008 do 2013 roku wynoszą 17 milionów złotych. Kierownik Wydziału Promocji i Rozwoju Powiatu Alina Wolas przedstawiła informacje związane z nową perspektywą finansową na lata 2014-2020 i kosztami projektowymi zgłoszonymi przez Powiat Wadowicki do Banku Projektów Regionalnych.
Koncentrujemy się na dwóch obszarach z punktu widzenia powiatu najważniejszych, mianowicie była tematyka związana z rozbudową szpitala powiatowego, była poruszona tematyka związana z drogownictwem, była również kwestia szeroko rozumianego ułatwienia obywatelom dostępu do usług administracji i również kwestia pomocy osobom niepełnosprawnym.